Dobre relacje w szkole to uprzejmość.
Dobre relacje w szkole to
wspólne zainteresowania. Dobre relacje w szkole to uprzejmość, koleżeńskość, po prostu przyjaźń.
Dobre relacje w szkole to pomaganie innym, przyjaźń.
Dobra relacje w szkole to jest rozmawianie z kolegą.
Dobre relacje w szkole to szanowanie siebie nawzajem.
Dobre relacje w szkole to uprzejmość, radość, przyjaźń.
Dobre relacje w szkole to
pomaganie innym.
Dobre relacje w szkole to cieszyć się.
Relacje w szkole to bycie miłym, przyjaźń, koleżeństwość i dobra zabawa.
Что бы ни произошло, ты не расстраивайся. Добрые сердца с тобой. Пускай твоя улыбка сияет ярко-ярко. Мы с тобой.
Dobre relacje w szkole to pomaganie sobie nawzajem.
Dobre relacje w szkole to miłość, dobra zabawa z koleżankami i wiele, wiele innych.
Relacje w szkole to pomaganie innym, wspólne dobro i szanowanie in, pracy innych.
Dobre relacje w szkole to pomaganie sobie. Dobre relacje w szkole to szanować nauczycieli i innych uczniów. Dobre relacje w szkole to dbać o innych, być dla siebie sympatycznym, szanować się lub innych,
być miłym dla innych, nie być dla siebie wrednym, nie wyzywać innych.
Dbajmy o relacje!
Czekaj, Jula!
Dobre le... Kurde!
Dobre relacje w szkole to...
Sio.